Cześć kochani, ja wracam po krótkiej przerwie. Powiem wam, wyciągnęłam to z wody. No nie pachnie za ładnie. Może jak pomieszam z sosem, to będzie lepiej mi smakowało. O, wrzucamy ciebie jeden makaroniku. O. Mam chińską miseczkę, więc żeby było po chińsku. I dolewamy nasz wcześniej zrobiony sos, którego zrobiłam za mało. No ale lepiej zrobić za mało niż za dużo, żeby potem się marnowało. Więc marynowało, powiedziałam, że zmarnowało. Ja. Lejemy cię sosiku. O matko, chyba też trochę teraz przegięłam, ale nie sądzę. W poprzedniej części nie dodałam tego. Teraz naprawię swój błąd. Wezmę łyżeczkę i dosypię. Teraz ja to wymieszam. To jest strasznie ostre. Dobra. Dolewamy się sosiku. Mam nadzieję, że będzie mi smakowało. A jak nie, to dam mojej mamie. Dobra. Teraz dodajemy. Teraz tylko muszę to wymieszać. To może oszczędzę Wam mieszanie i widzimy się jeszcze w kolejnym odcinku.